Jak do tej pory, jak pani rektor obserwowała, niestety warszawskie sądy przy przygniatającej większości stały na stanowisku, że brak publikacji wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który de facto zdelegalizował Komisję do Spraw Pegasusa, sprawia, że to unormowanie nie weszło w życie, czyli to orzeczenie weszło w życie i ta komisja zdaniem tych sądów nadal obowiązuje. Nie podzielam tego poglądu, o czym też pani wie, odwołując się między innymi do uchwały Sądu Najwyższego podjętej w 2016 roku, właśnie na taką okoliczność, gdzie sąd, Zgromadzenie Ogólne wszystkich sędziów Sądu Najwyższego pod kierownictwem pani profesor Gersdorf, którą trudno podejrzewać o sympatię wobec Zjednoczonej Prawicy, uchwaliło, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego wydany na jawnej rozprawie jest powszechnie obowiązujący dla wszystkich organów państwa, a więc dla sądów. Sądy też są organami państwa. I w tej sytuacji, gdyby przyjąć takie stanowisko prawne, to sądy powinny szanować ten wyrok, niezależnie od tego, czy premier publikuje je, czy też nie.
Subskrybuj po więcej.